Witam was serdecznie w kolejnym odcinku z Resistance Fall of the Man. Czwartym już odcinku. Zaczynamy coś nowego, bo teraz co niedzielę będę robił taką moją, powiedzmy, nową tradycję. Zobaczymy, jak długo wytrzymam. Ludzie, którzy mnie zasubskrybowali. Postaram się też ich wkleić, ale to nie wiem, jak to wyjdzie. Tak czy siak, Michalius 93, Liang 303, kogo tu jeszcze mamy? Dawida 5859 oraz Mateusza. Po prostu Mateusza i nic więcej. Dzięki wam piękne za subskrypcję. Lekkie wyróżnienie, bo macie otwartą możliwość, w sensie każdy może zobaczyć, jakie macie subskrypcje i dlatego mi wyskakuje powiadomienie, że takie osoby właśnie zasubskrybowały. Tak więc jeszcze raz dzięki piękne i bez dłuższego przedłużania zaczynamy dalej naszą przygodę. Znaczy zaczynamy, kontynuujemy. Okej, jakiś D-Day robimy. Dobra, pierwsze co? Okej. Cyk. O Jezus. Znowu się odzwyczaiłem, bo trochę nie grałem w tą grę. Ciekawostka. Ciekawe czy... O! Serio? Ostatnio grałem sobie a propos D-Day Enlisted i moja pierwsza rozgrywka była Amerykanami na mapie D-Day, więc myślę, że idealnie to pokazywało chaos tamtych reali, bo kuźwa totalnie nie wiedziałem, co się dzieje, nie? Jakby ja naprawdę współczuję ludziom, którzy musieli to przeżyć. Bo to kuźwa na pewno była istna tragedia, nie? Dobra. Byśmy może zmienili broń na to na przykład. Siup. Idealnie trafiłem? Idealnie, dobrze. Dobrze, dobrze, dobrze. Lecimy dalej. Lecimy dalej. Nie boimy się. Od bunkra do bunkra. Zbieramy te bulapy. Gdzie są te mędy?
We're getting blown to hell! Use the trenches!
O, trenches. Trenches. To wiecie co jest? Trench gun jest dobry na to.
O, ładnie ich wystrzeliło. Kosmos. Tu jest jeszcze jeden frajer. I po nóżkach. Dobra. Kolejny spadł. Super. Boże, jakie uwielbiam strzelby w grach, nie? Piękna rzecz. Dobra, weźmy teraz tego. Dobra. Ładnie wyszło. Tylko najgorsze jest to, że nie wiem, gdzie mam iść. Cholera jasna, no. A on dostał z tego też obrażenia jakieś? Serio? A, tu nie ma CKM akurat. Wygodny. Dobra, gdzie mam teraz iść? To jest dobre pytanie. A tu mam iść może, no. Tak to wygląda. Albo i nie? Okej. No nie, no to wygląda tak, jakbym miał iść tędy. Nie, może jeszcze mam zlikwidować tych. Więcej tych chimerowych żołnierzy, ale wątpię. Już chyba wszystkich tutaj wytępiłem. Są granaty, fajnie. Nie wiem, może tędy? O, i zaczynamy, fajnie. Zaczynamy, kuźwa, zabawę w... Zgadnij, gdzie mamy iść. Jest super. Gramy za rączkę nie prowadzi, nie wiem. No dobra, tutaj były przeciwniki. A tu mamy jakieś przejście, dobra. Chyba... Au? Nawet CKM jest.
We're keeping the mortars busy. Advance on the next nest. I'll keep them off you.
Hop. Oj, serio? Dobra. Tędy. Muszę się podrapać po nosie. Sorry. Wcale nie wyjdą tam przeciwnicy, nie? Wcale, wcale. No, hops. Okej. Ciekawe. Czy ja mam w ogóle tędy iść? To jest dobre pytanie. Nie, dobra, tu jest jakiś... Nie, ale z niego wyszedłem. Chwila, moment. Chwila, a, bo to do tego jakbym musiał się dostać, tak? Czyli co, jednak tędy muszę iść? No, przeskakuj. O Jezus Maria, no. Głupie, że nie ma w ogóle już żołnierzy, nie? Jesteśmy znowu sami jedyni ocaleni. No nie.
No tu...
Lieutenant Childress, status on the mortar battery.
A jednak.
Lieutenant Childress!
Bezdzietny.
Sergeant Hale, I can't raise Lieutenant Childress. You must destroy those mortars or this raid will be forfeit.
Dobra, dobra. Dobra, idziemy tutaj na dół. To jest ich bunkierek chyba. A nie, nieważne, tak po prostu mogę sobie przejść naokoło, nie było tematu.
Command, status on those reinforcements?
Uuu.
Lieutenant Cartwright, reinforcements are en route. Hold your position. All day and into the night, Captain.
Okej. Samochód tam się podpalił. Dobra, ostatnio nie pamiętałem, żeby to przeczytać. Postaram się teraz. Okej. Mam nadzieję, że tym razem pamiętałem, bo muszę jeszcze inne rzeczy wyedytować. Tu? Nie, tu. Więc naprawdę mam nadzieję, że mi się tym razem udało, kuźwa. Nie, nie wybuchnę tego, tak? No, szkoda. A jednak wybuchłem. No po jaką cholerę ja to mam? Tą beczkę, skoro mimo wybuchu... No Jezus Maria, to ona zbytnio nic nie zrobiła. Dobra, pan strzelba. Dwóch ich zabiłem? Chyba dwóch. Okej. Granaty. Intel? Kolejny? Serio? Okej. O! Tunele. Appears to be strategic junction for... A, czyli tunele są strategiczne dla Chimery. Jakieś kabelki nimi ciągają. Cicho tam siedź.
Sergeant Hale, the Chimera are counting on mortar cover to thin our ranks. Thanks to you, they're going to be rudely disappointed.
Aha. A i to wszystko. Okej.
Tutaj dosłownie się czuję jak One Man Army, nie?
I was directing the battle from the air when I saw Cartwright's squad had run into heavy resistance. I needed to get them help right away. A group of soldiers had just stormed a Chimera mortar position. Hale was the only one to make it out. I radioed him to look for a shortcut through an old train tunnel. The tunnel was mostly blocked by a Chimeran power conduit, but I knew if Hale could find a way through, it would turn the tide of the battle.
Okej. Dobra. O, może spróbuję też to przetłumaczyć, w sensie napisy dodać do tego. To nie byłby taki zły pomysł. W sumie. Do tych przerywników. Kurczę, no. No, to naprawdę byłby dobry pomysł. No, dawaj. Dawaj. Super. Przewody. Tak się nazywa rozdział.
Hale, join K-Troop ahead of your position. We must reach the tunnel nexus.
Okej. No, ale coś czuję, że tutaj będzie tych śmierdzieli. No, tych, których nie lubię, czyli tych takich obcopodobnych, <clears throat> jak facehuggerzy. O, nasi tam są. Aha. Czy ty... Tak, wejdziesz tu. Super. O! What? Weź sobie spadnij, co? Bardzo dużo granatów w niego zmarnowaliśmy. Okej, ale eksplodował. No, ale to nie było takie trudne. Myślałem, że tutaj się skichamy bardziej. Tu cały oddział poszedł, że tak powiem, sobie spać. Nie fajnie, mogliśmy mieć wsparcie. O, dzień dobry.
Lucky bugger! You don't have a scratch on you!
A, no tak, w sumie racja, no, nawet mnie nie trafił. O mój Boże. Dajcie snajperkę. O, czekaj. Jeszcze trochę. <laughs> Ragdoll zawsze śmieszny. Dobra. O mój Boże. DL-23. Dalekie oko.
O, uwielbiam takie tłumaczenie dosłowne. Jest bronią z wyboru dla brytyjskich komandosów. Dokładnie to drużyn snajperskich. Karabin działa na kaliber 303. 10 strzałów. Nie, MK10. Czekaj, co? MK. Mark. Ten rounds. O Jezus Maria, 3400 tych. Dobra, nie będę tutaj tego czytał. Scope jest pod R3, adjust, dobra, czyli dół, góra. Focus concentration, this. O, możemy zwalniać czas! Okej. Właśnie chciałem mówić, że fajnie byłoby mieć snajperkę jakąś.
In the chops!
Dzień dobry. O! Faktycznie ten czas zwalnia.
Ha!
A!
That's for Sheffield! That's another one down!
Easy, Easy.
A, bo to się przegrzewa wtedy, tak? What?
All right, sunshine. Got your sack on then.
Kuźwa, ale jestem beznadziejny, nie?
So no one told you what you'd be fighting over here. That's bloody diabolical, that is.
Bloody Diabolical. Właśnie muszę Gen V sobie obejrzeć, bo jest nowy sezon.
You see that shop back there? Thing of beauty, that was. Oi, mate, what's that with your eyes?
A, właśnie, bo mamy inne oczy, ciekawostka. O, skończyła nam się amunicja. Już to tyle? To tyle, dobra.
If we live through this, I swear, I'll swim to a...
Teraz mi mówisz, gro, jak mam zmieniać granaty, tak? Najwiście po prostu, nie? No, a to jeszcze jakieś granaty były? Nie. No dobra. Idziemy wesprzeć naszych chłopaków. Boże, ile tu jest amunicji. Dawaj to. Boże, ile my tej broni będziemy mieli. Do widzenia.
Here comes the welcome party.
Yes, we'll give him what for.
O, nie najgorzej. Uciekać, uciekać, uciekać. O! Dobra, wiem jak latarkę włączać w końcu. Oj, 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 oj. Zaczęli klepać.
O nie, najgorzej. Granat. No nie, Boże, ale skrewiłem. Totalnie źle to zrobiłem. Totalnie. Cześć, ciekawe, dokąd nas cofnie. O Jezu, do tego miejsca. Dobra, pierwsze co? Okej. Ci robią boom. Na razie byśmy może się skupili na normalnej broni, czyli na tym. Jak kręgle, żem ich. A, idealne dwa granaty, nie? Pięknie. A drugi ten do karabinu. Dobra, granat. No nie o to chodziło. O to chodziło. Dobra. Jezu, ile was tutaj jest, no? Dobra, No Boże, co jest? Halo? Wy w ogóle przestaniecie ogólnie płynąć, czy tak niekoniecznie? Ja pierdzielę po prostu, dobra. Jedyne co to tak jak wcześniej zrobimy tu, żeby ich sobie odsunąć. Teraz to ja wątpię, żeby tak ładnie wyszło jak wtedy. A jednak wyszło. Dobra, super. Okej.
Dobra. Jeszcze jeden granat. Okej. I ty. Dobra, idą kolejne mędy. No, niekoniecznie tym. Dobra. To jest ostatni chyba. Nie, jeszcze ich trochę tam jest. Dobra, muszę się schować. Dobra. To jest najlepsza taktyka ogólnie, nie? Dobra. Nie wiem, czy zasięg mi się skończył, czy co? Okej, jest nice. Dobra, dawaj tu. Odsuń się. Tu mieli te augery chyba. Czy mi się wydaje? Nie? Serio? Wydawało mi się, że tu ci z augerami przybiegli też. Kurczę, no. A pierdziele, dobra, co my tu mamy? Dobra. Kurczę, no. Doładuj sobie tą strzelbę. Dobra, czy my mamy w ogóle coś? Zero. Jezus Maria, nie wierzę, nie? Ostatnie życie. Nie tu?
No nie! No serio! I powiedz mi, że nie będę musiał zaczynać od samego początku, no. Błagam, powiedz, że to checkpoint szedł. Zaraz wracam. Dobra. Udało mi się znowu ich wypchnąć. Bardzo mocno chciał jakiś granat, coś. Ale nie mam żadnych granatów, jest niefajnie. Dobra, jeden spadł.
Who the hell's that? Who cares? Back him up!
Zasadzka, tak? Kurde, ja wam dam zasadzka. Dobra, kolejny. Dobra, nie, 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 regeneracja, regeneracja. Nie wierzę. Nie wierzę w to. Nie wierzę, spadłem. Super. Boże święty. Aaaa! Dobra, kolejna próba. Most znowu przepchany. Dawaj. O Jezus, ile wy możecie dostać te głowy? Dobra. Okej. Czekajmy, aż się nam życie trochę zregeneruje. Aż cholera jasna. No i co? No Jezus, super.
Who the hell's that?
E?
Who cares?
A ty co tu robisz? Won. Okej, spadł też. No dobra, podejdźmy. Czas na kontratak. Regeneruj się żyćko. No i jest tam jeden pajac. Nawet nie jeden.
Nowy chrubek. No panie snajper, kuźwa. Nie! Cholera, zbił mi życie. Nie chcę umrzeć teraz. Dobra. Jest git. Dobra, jest git. Dobra, spadł. Dobra, ja nie wiem, nie? Ja się muszę wrócić. Po życie. Bo coś mi nie pasuje tutaj. Że ich jest aż tyle, nie? Ja muszę się tam chyba wpierdzielić na pełnej. Tak mi się zdaje. Tylko weźmiemy strzelbę. Podejdziemy tam na strzelbę, nie? Oni dosłownie jakby się respili tam. Dobra.
The devil! He made it! Follow him over!
Dobra. Wypchnęliśmy ich chyba. Tak mi się wydaje. Masz ty cholera jedna. Okej. Kurwa, nie w tego, no. Dobra, weźmy może tą snajperkę. A, nie mamy amunicji do snajperki, nie było tematu. No dobra, no to jesteśmy na tym. Dawaj. Dobra, jest ładnie. Dobra, kolejny spadł, super. A wjechaliśmy w niego.
Okej, tu są nasi też w ogóle, nie wiem jakim cudem. O! Dane wywiadowcze. No halo, ale przecież ja widzę te dane, no właśnie. Codziennie spotykamy więcej tych żołnierzy. Wyglądem pasują do opisu, który dało nam północne dowództwo a propos rozszczepionych. Każda próba kontaktu z rozszczepionymi prowadzi do agresji i ich motywy są niejasne, ale traktują zarówno ludzi, jak i chimerę jako wrogów. Przyłapaliśmy rozszczepieńców na szabrowaniu zwłok naszych żołnierzy po ostatniej bitwie. Nie jest jasnym, czego mogli u nich szukać. Wiemy za to, że chimera pożera własnych rannych. Nie mogę sobie wyobrazić nikogo, nawet rozszczepionych, by posuwał się do takiego bestialstwa. Okej. Dobra. Zobaczmy. A, i to jest koniec etapu. Fajnie, że tam były rzeczy do zebrania. Ja ich nie zbiorę sobie.
Lieutenant Cartwright, sir.
If you've come looking for a fight, you've found the place.
It seems the Chimera are up to something more than just digging tunnels. Say, look here. Who brought the Yank?
By that time, word had already spread about what Hale did in Manchester. However, Cartwright wasn't the type to be easily impressed, especially by an American. Cartwright's team had found something suspicious. Instead of just making tunnels, the Chimera were digging something out of the ground. At the time, we passed it off as just another Chimeran mystery. Our priority was to seal off the tunnels.
Okej, dobra. Mamy 28 minut. Tak więc to byłoby na tyle, jeżeli chodzi o dzisiejszy odcinek. Mam nadzieję, że wam się podobało. Mam nadzieję, że wszystko zrobiłem, co chciałem z edycji. <laughs> Tak więc miłego dnia, sympatycznego wieczoru i do zobaczenia w następnych odcinkach. Bye!